Dobra, słuchajcie, nagrywam to w ogóle tak totalnie sceptycznie, ale na wypadek, gdyby się okazało <laughs> jednak, że jestem w ciąży, to chyba chciałabym mieć to uchwycone na kamerze. Słuchajcie, totalnie nie wyglądam, bo jakby od rana tak czuję się, ostatnio zresztą czuję się tak średnio i stąd też te badania, bo cały czas mi jest, słuchajcie, kręci mi się w głowie, jestem taka słabsza. Mm, I powiem Wam szczerze, że robiłam sobie też betę. I beta w poniedziałek była mniej, nie, więcej jak zero przecinek dwa, ale z tego, to, co czytałam, to beta, ale też było dużo wcześniej, bo ja okres powinnam dostać dopiero za cztery dni, ale mówię, dobra, zrobię sobie test ciążowy. Ale ja tutaj widzę e, kreskę, nie? Ja nie wiem, czy na kamerce ją widać, czy nie, ale ja widzę cień cienia i że ona tu jest. Dla kobiet, które kiedykolwiek robiły sobie test ciążowy, wiecie, że e, najważniejszy jest ten, znaczy najlepszy jest ten poranny mocz, a u mnie to nie był ten, tylko później, mm, bo rano nie mogłam wytrzymać, już prawie się posikałam. <laughs> Już w nocy, w nocy stawałam, żeby się wysikać, czego zazwyczaj nie robię i nie śpię też w dzień. Ale powiem Wam szczerze, że trochę też się stresuję, bo zapewne jak oglądacie ten filmik, to jest zaraz po tym filmiku, o którym opowiadałam o swojej ciąży pozamacicznej i wtedy też czułam się dosyć podobnie, oprócz tego, że mnie nie mdliło, ale też byłam dużo bardziej e, zmęczona, kręciło mi się w głowie, słuchajcie, ale wtedy jeszcze nie wiedziałam, że może to być, e, że to może być w ogóle ciąża. E, dlatego teraz podchodzę do tego bardzo sceptycznie. E, I wiecie, ja mam dwadzieścia pięć procent szans, więc nie wiem, czy coś z tego będzie, czy nie, ale gdyby, to chciałabym, żeby to wszystko było upamiątkowane, więc dziś będę to kręciła na boku, ale jeszcze nikt o tym nie wie. Zapewne jak wy to będziecie oglądali ten film, jeśli go oglądacie, to znaczy, że jestem w ciąży, a jeśli nie, to znaczy, że, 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 no, że nie jestem. <laughs> Staram się do tego podchodzić bardzo lekko i nie, nie wariować. I może resztę Wam opowiem, jak już będzie jakiekolwiek potwierdzenie i może po wizycie u lekarza? Sama nie wiem, no ale generalnie cały dzień e, mnie mdli. A jestem cztery dni przed okresem, więc to też będzie takie decydujące. Jeżeli dostanę miesiączkę, no to znaczy, że ten test coś mnie tutaj okłamał, ale no nigdy nie było tak, żeby był jakiś cień cienia, a tu ewidentnie widzę, że, że jest, że on tam jest, więc nie wiem. Trochę mi się płakać chce, ale nie chcę płakać przed kamerką. Ale dlatego uciekam. Wiecie, bo po tym wszystkim Jest to dosyć emocjonalne dla mnie i nawet nie sama ciąża, tylko po prostu cały proces i tak dalej. Więc idę sobie, zanim się rozpłaczę całkiem. <laughs> Ale wracając do tematu, dla którego tak naprawdę się tutaj zebraliśmy. Beta wróciła, przyszła wczoraj, mm, około dwunastej. Wynik był sześćdziesiąt sześć przecinek czterysta. Także od ostatniej bety, którą robiłam w poniedziałek zeszły, o zero przecinek dwa urosła do sześćdziesięciu sześciu, więc wydaje mi się, że jest to bardzo dobry wynik. I zaczęłam się zastanawiać, czy w ogóle prawidłowy. I wiecie, możecie mówić, że możecie sobie myśleć, że bardzo dużo y, analizuję, ale bardzo, bardzo boję się zacząć myśleć, że ta ciąża jest prawidłowa, bo jeśli się okaże, że, że nie jest, będzie ciężko. A dlaczego tak myślę? Ponieważ robię sobie codziennie testy ciążowe, żeby sprawdzać, jaki jest mm, poziom natężenia kreski. W sensie patrzę, czy rośnie faktycznie e, do przodu, nie? Mierzę sobie poziom pod tym względem, że gdyby coś się działo nie tak, kreska stałaby w miejscu, bo betę też nie jestem w stanie na przykład dzisiaj zrobić, dzisiaj jest niedziela, ani wczoraj nie byłam w stanie zrobić, to wiadomo, sobota, więc e, no nie jestem w stanie sprawdzić, czy jest wszystko w porządku. Nudności dalej mam, słuchajcie. I to nawet takie bardzo silne, bym powiedziała. E, bo wcześniej mnie tylko tak, wiecie, że miałam nudności, a teraz jest w tej chwili tak, że ciągnie mnie również na wymioty już tak, mam taki odruch, więc no gdzieś tam na pewno pod tym względem to się pogłębia. Problemy ze spaniem dalej występują. Dalej mi się tak, słuchajcie, słabo jest, kręci mi się w głowie i w ogóle, więc tutaj pod tym względem się nic nie zmienia, ale zrobiłam dzisiaj jeden test i miałam wrażenie, że ta kreska jest taka sobie, że nie jest taka ciemna, jak myślałam, że na tym etapie już będzie. Więc zrobiłam drugi test, który wyszedł jeszcze bledszy. Wyszedł taki jak ja praktycznie na samym początku, jak zaczęłam się testować. Eee, dlatego słuchajcie, chyba muszę odpocząć od tego. Chociaż ciężko jest od tego odpocząć, bo cały czas tylko o tym myślę i niczym innym. Bo z jednej strony boję się tego, że Boję się tego, że faktycznie, jeśli nie jestem w ciąży i pozamacicznej, to boję się stracić kolejny narząd i nie mieć już w ogóle opcji na to, żeby być w ciąży prawidłowej. I boję się tego, bardzo się tego boję. Odcięłam się zupełnie praktycznie od internetu, nie mam ochoty w ogóle nagrywać. Bo nie powiem, że jestem po prostu najzwyczajniej w świecie przybita tym wszystkim i chciałabym już znać odpowiedź. Chciałabym iść do lekarza, żeby zrobił mi U S G i powiedział, że ciąża jest prawidłowo zagnieżdżona, ale czy to mi da spokój? Na pewno częściowo, bo potem będzie tylko walka, walka, czekanie na pierwsze bicie serca. Dobra, przepraszam za światło, bo pewnie prawie mnie nie widać, ale właśnie stoję przed samochodem, stoję przed gabinetem ginekologa. Umówiłam się na wizytę dzisiaj, żeby sprawdzić, czy wszystko jest w porządku. Generalnie e, dostałam tą betę i ona miała wynik sześćdziesiąt sześć przecinek czterysta. Nie, nie jestem pew-, pewna, czy, e, czy mówiłam o tym, czy nie. E, beta była z piątku i ja przez cały weekend zastanawiałam się, jakby co dalej. E, nie katowałam się już testami ciążowymi, nie robiłam więcej testów. E, I napisałam do swojego ginekologa, bo tak naprawdę nie wiedziałam, ile tych bet mam zrobić, kiedy przyjechać do niego na wizytę i tak dalej, więc napisałam do niego i napisałam mu też wynik tego, kiedy zrobiłam e, tą betę, czyli trzy dni przed spodziewanym okresem. I on mi powiedział, że już więcej bet nie muszę robić i że inne bety nie będą konieczne i że mam przyjść, więc szczerze mówiąc ta... Nie, nie chciałam, bałam się pytać dalej, co, co on myśli i dlaczego mam się nie badać więcej, więc trochę jestem, trochę bardzo jestem zestresowana i nie wiem, czego oczekiwać, więc zobaczymy. Następny klip będzie albo z płaczem szczęścia, albo z płaczem smutku. Idę. To się dowiecie za chwilę. A ja jeszcze będę musiała chwilę poczekać. Dobra, kochani, jak widzicie, już jest następny dzień. A ja wczoraj z emocji nie, w ogóle jakby nie pomyślałam na ten temat, żeby się nagrać. Słuchajcie, finalnie nie dowiedziałam się niczego. W ogóle mój ginekolog mnie źle strasznie zrozumiał i ja w ogóle, wiecie, jak na tym fotelu się siedzi, jeszcze przed U S G, jak mnie badał, to tak się do mnie mówi, że pyta się, czy na pewno miałam w zeszłym miesiącu okres i czy nie różnił się od niczego, więc ja już wiedziałam, że on podejrzewa po prostu tą ciążę pozamaciczną. Czy na pewno to jakby, czy to nie było takie krwawienie, wiecie, E, no, różniący się od tego, bo czasem przy ciążach pozamacicznych, tam, tak w zeszłym, e, za zeszłym razem też tak miałam, że niby miałam ten okres, a potem się okazało, że to nie okres, e, tylko to było po prostu takie bardziej plamienie, chociaż moim zdaniem tak samo intensywne, ale no jakby zaczął się mnie wypytywać, czy to nie jest czasem e, to samo, nie? W sensie, czy, czy nie, nie odczułam, żeby to był inny, bo mówi, że generalnie to jest bardzo duży wynik tej e, bety. E, więc on sam, no, że żebyśmy poszli zrobić U S G. No i słuchajcie, on zaczął robić te U S G i tak widziałam, że trochę był zdenerwowany, nie? E, I ja sama widziałam na U S G, że tam nic nie ma w mojej macicy, nie? W sensie, że macica jest pusta. No i on się mnie pyta, czy na pewno wynik był sześćdziesiąt sześć tysięcy. Ja mówię, że ja nie wiem, czy to było sześćdziesiąt sześć, mi się wydaje, że to było sześćdziesiąt sześć przecinek czterysta i ja pokazałam mu te wyniki, w sensie screena mojego. I on mówi, że okej. Mówi kamień z serca, że to jest sześćdziesiąt sześć przecinek cztery, a nie sześćdziesiąt sześć tysięcy czterysta. Ja mówię, no tak, podali te wyniki. Ja sama też nie wiedziałam do końca, jaki to jest e, wynik, nie? Czy to jest sześćdziesiąt sześć tysięcy, czy sześćdziesiąt sześć przecinek czterysta, no bo to też tak napisali, bez sensu, że mogli po prostu napisać cztery, a nie czterysta, że to wyglądało, jakby to było sześćdziesiąt sześć tysięcy. E, no i on mówi, że dobra, że jesteśmy na takim etapie, że to faktycznie jest sam początek ciąży, ale nie jest w stanie mi powiedzieć, czy to jest ciąża prawidłowa, czy ciąża pozamaciczna. Powiedział, że mam przyjść dopiero za tydzień w pią-, poniedziałek, żeby potwierdzić lub wykluczyć ee, ciążę prawidłową, czy też pozamaciczną. Więc w sumie dalej stoję po prostu na znaku zapytania i przez następny tydzień chyba jajko zniosę. Mężowi wkręciłam, że coś jakaś, jakiegoś małego torbielka mam na jajniku. A powiedziałam, że to nic poważnego i po prostu, że w przyszłym tygodniu muszę iść znowu. <laughs> I jak się okaże, że jestem faktycznie w ciąży takiej prawdziwej. <laughs> Ojej. No to będzie zdziwiony, że ten torbielek to dzidziuś. No ale wiecie, nie chcę jeszcze na razie na ten temat mówić. Strasznie mnie to przygnębia, że jeszcze nie wiem, nie znam odpowiedzi. I strasznie jest to dla mnie przykre. No ale co, muszę w ogóle zająć sobie myśli, ale w ogóle nie, nie mam na nic siły. Dzisiaj mdłości były znacznie, w ogóle praktycznie ich nie było, więc yy, albo jeszcze mnie dopadną, albo dzisiaj yy, nie będzie mnie mdliło. W ogóle moja grzywka dzisiaj to jest w ogóle jakiś przegryw. Denerwuje mnie. E, co jeszcze miałam powiedzieć? E, zrobiłam sobie test ciążowy dzisiaj i wyszła piękna, gruba Mocna kreska. Więc gdzieś tam te beta H C G wzrosło od soboty, bo w sobotę była jeszcze taka, wiecie, na tym teście jeszcze nie była taka wyrazista, a dzisiaj w ogóle od razu się pojawiła, w sensie i ciemniała, nie? Więc gdzieś tam te beta H C G wzrosło, ale czy to jest dobry znak, czy to jest zły znak, to nie jestem w stanie Wam powiedzieć. Nie wiem. Chyba zacznę nagrywać vloga dzisiaj, bo już parę osób się domyśliło, że coś się dzieje, bo piszą do mnie, bo zniknęłam zewsząd, z TikToka, z Instagrama, z, z tutaj z YouTube'a i chyba muszę po prostu nagrać filmik dzisiaj. Ja muszę chociaż taki dziesięciominutowy. Gdybyście to oglądali, to się domyślicie, co się działo, bo na końcu filmu i tak się dowiecie, czy to jest ciąża prawidłowa, czy pozamaciczna, więc jeszcze tydzień poczekajcie razem ze mną. Będziemy albo razem płakać ze szczęścia, albo z rozpaczy, moi drodzy. No, pewnie kolejny update będzie dopiero dziś w poniedziałek, albo powiem Wam o swoich symptomach, albo o jego braku. Dobra, zwijam się i lecę. No i może zacznę vloga. No, jak mnie zobaczycie tak samo ubraną, to już wiecie, że to był właśnie ten moment. <laughs> Dobra, robię Wam, kochani, update. Mamy dzisiaj dwudziesty szósty luty, lutego. Mm. I e, dzisiaj dobrze się czuję. Nie mam żadnych mdłości. Jedyne co doszło to ból piersi. E, taki okresowy jak dla mnie. Chociaż bardziej, słuchajcie, mam wrażenie, jakbym miała w nich zakwasy. Nie bolą mnie, no bolą mnie troszkę inaczej, ale generalnie no gdzieś ten ból doszedł, a nie było go bardzo długo, e, bo zawsze gdzieś tam przy miesiączce go miałam. Słuchajcie, zamówiłam sobie coś. I nie wiem, że to może nie jest odpowiednia chwila, że jeszcze nie wiem, czy ta ciąża jest prawidłowa, ale wiecie co, zmieniłam troszkę nastawienie, bo ja mam dwadzieścia procent szans na to, żeby ta ciąża była nieprawidłowa, ale siedemdziesiąt pięć procent szans na to, że ta ciąża będzie prawidłowa, więc kochani, e, dlatego kupiłam sobie coś z Nojo. Są to tabletki, one zawsze tak ładnie przychodzą, słuchajcie, zapakowane, mi się zawsze to tak podoba. Są to tabletki dla kobiet w ciąży. Są to tabletki, e, dla kobiet, dla kobiet w ciąży. Mm. I też słyszałam, że bardzo dobrze jest je brać planując ciążę, przed ciążą, w trakcie, w trakcie karmienia. Tak. Proszę bardzo.
W trakcie karmienia, także y, zamierzam sobie brać takie tableteczki. Proszę bardzo, tak wyglądają. U. Tak wyglądają te z tego opakowania. Takie. O. A te wygl- tak wyglądają te drugie. Generalnie, o, tak wyglądają. To są tabletki na miesiąc i one kosztują sto sześćdziesiąt dziewięć złotych. I to jest komplet już, czyli te dwa słoiczki z tymi wszystkimi witaminami dostajecie w, za sto sześćdziesiąt dziewięć złotych razem. No i przychodzą w takich ładnych pojemnikach. One, oni zawsze wysyłają, słuchajcie, w takich kartonach, bo ja pamiętam, że zamówiłam jedno e, opakowanie i w sensie jedno pudełeczko i tylko wiadomo, że nie ciążowych. I były bardzo, bardzo skuteczne, bo to było na mm, wzdęcia. I powiem Wam szczerze, że nawet dawały radę, więc... Dobra, kochani, nie jestem pewna, ile już materiału nagrałam z tej mojej podróży, ale jest dzisiaj niedziela, a to oznacza, że jutro idę w końcu do lekarza, żeby się dowiedzieć, czy jest ok, czy nie jest ok. Powiem Wam, że miałam nie mówić Łukaszowi i mu powiedziałam w czwartek, mu powiedziałam, <laughs> kupiłam pudełeczko z takimi malutkimi skarpetuszkami i włożyłam tam test ciążowy i mu dałam, powiedziałam, że z okazji tego, że mam urodziny, które były w piątek, to chciałam mu dać prezent. Nie on mi, tylko ja jemu. <laughs> No i też powiedziałam mu o swoich obawach. W końcu mogłam się wypłakać. Wiecie, zrobiło mi się dużo lżej, że mogłam się z tym z kimś podzielić. I on powiedział, że on wierzy w to, że będzie dobrze. Ale oczywiście ja nie należę do osób cierpliwych i w piątek, czyli przedwczoraj, pojechałam na betę. I ja mówię, nie, no ja muszę to sprawdzić, bo ja muszę sprawdzić, bo wiecie, jakoś tak zaniepokoiło mnie to, że nie jest mi już tak bardzo niedobrze, że jakoś tak jestem trochę zmęczona, ale mam więcej energii. Mm, w ogóle jakoś tak jestem, ale jedno się nie zmieniło, słuchajcie, ja nie wiem, czy to jest, ale to musi być objaw ciąży. Ja mam takie sny cały czas, ja mam takie koszmary, słuchajcie, non-stop, całą noc, ja tylko zamknę oczy i mi się śni. Normalnie, ja nie wiem, ale po prostu cały czas mam jakieś głupie sny. Jakby nie jestem w stanie tego inaczej wytłumaczyć, jak tylko tym, że po prostu hormony buzują i to dlatego. Wracając do tej bety. Beta przyszła wczoraj i powiem Wam szczerze, że się tak stresowałam otw- otworzyć te wyniki, że wy sobie nawet nie wyobrażacie. Już miałam mówić, że dobra, może ty Łukasz, ale mówię, nie no. To i tak nic nie zmieni, czy to ja otworzę, czy on. I słuchajcie, beta była fajna, wysoka, bo w zeszłym tygodniu miałam betę sześćdziesiąt sześć i tak jak sobie wyliczyłam, bo beta się podwaja co dwa dni, powinna się podwajać co dwa dni, albo urosnąć chyba co siedemdziesiąt trzy godziny o sto dziesięć procent, nie? Ym, więc ja mówię, dobra, Sprawdzam, mówię, co ma być, to będzie. To i tak nic na to nie poradzę. I słuchajcie, jak sobie wyliczyłam, beta powinna być około, w tamten, w ten piątek, co teraz był, mm, powinna być około sześciuset. To była dokładnie tysiąc sześćset sześćdziesiąt, więc wydaje mi się, że super urosła. Tak jak patrzyłam, to jest bardzo dobry wynik na ten tydzień, który mi pokazuje, czyli piąty. Więc bardzo mnie to cieszy. Jestem, e, trochę mi to uspokoiło, ale w dalszym ciągu beta, e, wysoka beta nie przekreśla ciąży pozamacicznej. Więc kochani, wy się dowiecie za chwilę, a mnie jeszcze czeka tak naprawdę cały, całe dwa dni, bo znowu pójdę wieczorem dopiero do lekarza, bo mój lekarz przyjmuje po prostu wieczorami, późnymi wieczorami w gabinecie, więc czeka mnie tak naprawdę jeszcze dwa dni czekania, ale jak już będzie piątek, jak już będzie poniedziałek, wiecie, to już, to już będzie takie tylko czekanie do wieczora. No i tak, moi drodzy, czekamy, czekamy dalej. Ja czekam. Dobra, zostawiłam kamerkę w domu. Ja już jestem pod gabinetem, w ogóle jestem dwadzieścia pięć minut wcześniej. Właśnie zgasło mi światełko. Eee, słuchajcie, stresuję się strasznie, po prostu. Ja zaraz zejdę, buje we mnie taka w ogóle, taki stres, bo wiem, że jeżeli teraz nic nie będzie widać, to znaczy, że jest po prostu nie tak. I to jest bardzo decydujące. U S G i się mega boi. Mąż mówi do mnie, będzie dobrze, będzie dobrze, ale on... Faceci nie, nie czują tego tak samo jak, jak my kobiety, nie? Więc muszę się uspokoić i wejść tam na górę i poczekać na swoją kolej. Cały tydzień na to czekałam, a teraz nie chcę tam wejść. Tak całkiem szczerze w życiu bym nie przypuszczała, że to wszystko, co się wydarzyło od poniedziałku wieczora do dzisiaj, dzisiaj mamy piątek, że faktycznie się zdarzy. Moje ostatnie nagranie było przed wizytą u ginekologa. U ginekologa czekałam jakieś godzinę, mniej więcej tyle była obsuwa. Aż w końcu weszłam do gabinetu, pochwaliłam się swoją betą, że bardzo ładnie urosła, nawet więcej niż oczekiwałam.
I słuchajcie, doszło do badania ginekologicznego, zaczął robić mi U S G. I jak siedzicie, to często macie tak, że ekran od U S G jest przed wami. I też tak było. I ja już wiedziałam, że powinno być coś widać na U S G i tam nic nie było. I mój ginekolog tak już zaczął, wiecie, trochę w nerwach szukać, w sensie w nerwach. Zaczął to tak oglądać, bo już widziałam jego niepokój i to, że po prostu, wiecie, tutaj w tą stronę, tu w tą. Szukał po jajnikach i mówi, że on tej ciąży nie widzi, że jej nie ma. I po jakichś trzech, czterech minutach dopiero jak mocniej docisnął, okazało się, że ciąża jest znowu pozamaciczna. I na tamten moment, jak mi powiedział, nie wiem, czy o, teraz mnie nie będzie prześwietlało, na tamten moment, jak mi powiedział, że to jest najgorsza możliwa ciąża, jaka może być pozamaciczna, najbardziej wredna, jaka istnieje. Ja oczywiście już wtedy płakałam, bo mimo to, że zdawałam sobie sprawę, że może tak być, to to, że ta beta ładnie rosła, to wiecie, w ciążach pozamacicznych, no ta beta często jest nieprawidłowa. W moim przypadku ona rosła książkowa, nawet więcej niż powinna, więc tak jak poszłam z takim nastawieniem, że może jednak, wiecie, że może jednak się uda i pojechałam tam i, znaczy pojechałam i e, no i on mi powiedział, że generalnie na trzydzieści lat jak operuje, drugi raz ma taki przypadek, żeby ciąża była w ścianie macicy, w wzrostach, które mam. Powiedział, że następnego dnia rano, czyli jak pojechałam we wtorek o dwudziestej drugiej, dopiero weszłam do jego gabinetu. Do domu dojechałam jakoś o dwudziestej trzeciej, bo też nie byłam w stanie wsiąść za kółko od razu, więc we wtorek rano już musiałam się wstawić w szpitalu na usunięcie ciąży. Tak naprawdę to było strasznie szalone, bo u mnie nikt nie wiedział, tylko praktycznie moja mama, nikt w otoczeniu nie wiedział, że ja się spodziewam dziecka, że myślałam, że spodziewam się dziecka, bo chciałam powiedzieć wszystkim zaraz po tym, jak ja zrobię te badania, które się okazały, że nie bardzo, a moja mama była jeszcze w tym czasie u mojej siostry w Niemczech, a pomóc jej przy przeprowadzce, bo moja e, siostra też jakiś czas temu urodziła i szukali lepszego mieszkania. I zadzwoniłam do mojej mamy o dwudziestej trzeciej w poniedziałek i mówię: mamo, znowu się stało. Moja mama tak naprawdę nie wiedziała, bo nawet nie wiedziała o to, że mi się staliśmy o dziecko, bo ja nikomu tak naprawdę nie mówiłam, bo nie chciałam też czuć takiego nacisku otoczenia ani nic. Raczej to był taki temat, który poruszaliśmy razem tylko z mężem. Pamiętam, jak jeszcze mój mąż mówił, że wszystko będzie dobrze. I tak naprawdę opowiem wam to dosyć szybko, bo po prostu Powiedziałam, że sobie, że to zrobię i zacznę żyć. Już po prostu, wiecie, taka oczyszczona z tych wszystkich emocji, z tego wszystkiego. Więc dojechałam tam w poniedziałek, przyjęli mnie, też było bardzo dużo, wiecie, problemów z moim przyjęciem, bo tak naprawdę ja byłam nie w ogóle nieplanowanym zabiegiem i oni powiedzieli, że okej, że to jest zagrożenie życia, bo gdyby ta ściana pękła, to bym miała znowu krwotok, a wiecie, macica to jest jednak no, bardzo unerwiona, więc to mogło być bardzo trudne, gdyby po prostu było to gdzieś w jakimś, no, w randomowym miejscu, nie wiem, na zakupach, albo jak była w domu, czy cokolwiek, więc po prostu oni musieli mnie przyjąć. Miałam mieć tego samego dnia zabieg, ale tam z, mój ginekolog mnie uprzedził, że może być tak, że on po prostu nie da rady dojechać i że zro-, zrobimy operację następnego dnia i tak też się stało. W środę rano pojechałam na blok operacyjny, operowali mnie i w sumie to przeleżałam aż do dzisiaj, do piątku w szpitalu z bólami. E, mojego ginekologa, mój ginekolog przyszedł tylko do mnie po operacji i powiedział, że generalnie operacja nie przebiegła tak, jak on by sobie tego życzył, bo mam ogromne wzrosty na macicy i powiedział mi, że nie był w, nie, nie jest w stanie stwierdzić, czy oczyścił macicę do końca i że będę musiała sobie robić betę, czy prawidłowo spada, czy po prostu to, czy coś tam ewentualnie mogło zostać, bo jeśli tak, to bym musiała jeszcze brać takie tabletki na oczyszczenie, takie przeciw, znaczy takie poronne, wiecie, żeby macica sama się oczyściła. Eee, teraz na wypisie przeczytałam, że oprócz tego jeszcze miałam usuwane kolejne ogromne wzrosty. Miałam macicę przyklejoną do jelit. Eee, no i czekają mnie teraz po prostu badania na betę. Ale jak na przykład zobaczyłam swoje wyniki z, ze szpitala, to beta dalej była bardzo ładna. Ja w tym czasie już paru osobom powiedziałam i wszystkim dziękuję bardzo za wsparcie. Tutaj obiecałam, że się odezwę i wszystko wam opowiem, dlaczego mnie nie ma. Dlaczego ostatnie dni były takie ciężkie. Więc jestem i mówię i nie obiecuję, że teraz będę dodawała dużo. A może będę, żeby zająć sobie jakoś czas, nie wiem. W każdym razie teraz zostaję w domu, bo po prostu jestem cała obolała i fizycznie i psychicznie. Także kochani, nie takiego, nie takiego zakończenia się spodziewałam, ale życie pisze nam różne scenariusze i trzeba po prostu jakoś to przetrwać.
Więc ja z tego miejsca, kochani, życzę Wam dużo zdrowia i szczęścia. No. I przepraszam za to, jak wyglądam, ale naprawdę niedawno wróciłam ze szpitala i to są bardzo ciężkie chwile dla mnie i aktualnie na przykład teraz totalnie nie obchodzi mnie, jak wyglądam. Także kochani, trzymajcie się. I do następnego.